No cześć, dzisiaj firma Granna, Potwory do szafy. Gra bardzo ciekawa. Wiek graczy trzy do ośmiu lat. Lubię określanie górnego wieku dziecka albo osoby, która może grać w grę. Dla mnie gry są na całe życie. Mamy fajną instrukcję. Krótka, fajny opis, bardzo ładne wykonanie, bardzo ciekawe. Mamy tutaj naszą szafę, to jest nasza główna gra. Dodatkowo mamy w grze karty, takie karty z potworami, bardzo fajnie wykonane, naprawdę bardzo fajnie zrobione. Gra bardzo przemyślana, niedługa. Jak sami widzicie, z drugiej strony mamy różne obrazki dzieci w łóżku, więc no bardzo fajnie narysowane są te potworki, strasz, straszaki nocne. Gra jest bardzo fajna, spokojna, bardzo fajnie wykonana, chociaż mogłaby być ta szafa z trochę grubszej tekturki, bo tutaj już parę razy otwierana, zamykana, już jest z nią problem. Ale poza tym fajna dla dzieci, polecam. Od trzeciego do ósmego roku życia podobno. Dla mnie na pewno nie. Na pewno fajne wykonanie. Tutaj macie, jak to właśnie wygląda. Mały opis gry. Więc naprawdę pomysłowe. Naprawdę bardzo fajna pozycja u mnie w domu, która się znalazła i która No naprawdę sprawia, że no dzieci siedzą grzecznie i uczą się cierpliwości, a nie muszą się wysiadywać godzinami właśnie przy stole. No i po pewnym czasie zacząć się męczyć. Grę polecam, warto ją poszukać, bo naprawdę jest ciekawa. Na pewno nie jedno dziecko zainteresuje. Jak sami widzicie, czas gry dziesięć minut. No to nie jest dużo. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Hej.